Zapraszam dzisiaj do mojej kuchni, w której to będziemy robić pierniczki. Chyba nie ma bardziej świątecznych ciasteczek. Miska do ręki, do tego wałek i zaczynamy! Witajcie kochani, ja jestem SylwiaTestuje i zapraszam Was do wspólnego odliczania do świąt. Dzisiaj zabieram Was do mojej kuchni, gdzie wspólnie zrobimy sobie pierniczki. Na szczęście przepis jest bardzo łatwy. Potrzebujecie miskę, kilka składników, najlepiej łyżkę jakąś do mieszania, no i oczywiście wałek, którym rozwałkujemy ciasto. Pamiętajcie kochani, aby zostawić kciuka do góry i koniecznie zasubskrybować mój kanał, bo tylko wtedy możecie odliczać razem ze mną do świąt. A teraz chodźcie, idziemy do kuchni. Na początek na stole ląduje mąka. Koniecznie musimy mieć tutaj masło, najlepiej żeby było takie mięciutkie. Oczywiście miód. Mm, uwielbiam smak miodu. No i oczywiście, aby aromat i smak był dobry, potrzebujemy odpowiedniej przyprawy. Ja mam tutaj akurat do piernika. Gdy to wszystko połączymy w odpowiednich proporcjach, będziemy mogli wycinać ciasteczka. Przyszykowałam już swoje ulubione foremki. Sama jestem ciekawa, jak w tym roku wyjdą mi moje pierniczki. Jak widzicie, nie jestem sama w tej kuchni, bo jest tutaj, o, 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 z tej strony, <laughs> przepraszam, Leo, czyli mój kociak, który chodzi za mną krok w krok. Widzicie te małe łapki? One coś tutaj zmajstrowały. Ja sięgam po moje produkty, a tutaj... Poczekajcie, poczekajcie, bo, bo ja tutaj nie kładłam tych pudełek. Co tutaj się wydarzyło? Wiem, że przed chwilą były Mikołajki, ale kto mi podrzucił te prezenty? Niespodzianki Minecraft plus pierniczki? Wiecie co, ja kiedyś coś takiego widziałam, ale czy to znaczy, że zanim zrobimy i zjemy pierniczki, będę musiała otworzyć te wszystkie niespodzianki? O rany, to jest zupełna nowość i widzę tutaj małą podpowiedź. Chyba zrobimy minecraftowe pierniczki, ale najpierw musimy się przenieść do mojego studia nagrań. A dlaczego? Bo tutaj robi mi się najlepiej unboxingi, a poza tym kocham to pomieszczenie i uwielbiam tutaj otwierać różnego rodzaju zabawki. A dzisiejsza niespodzianka, która magicznie pojawiła się w kuchni, jest gigantyczna. Ta torba jest wypchana aż po same brzegi i jest mega ciężka. To właśnie przez to nie mogłam dokończyć moich pierniczków. No ale zajrzyjmy do środka. Faktycznie mnóstwo Minecrafta. Pudełeczko numer jeden. Sięgam dalej. O, zobaczcie, kolejny taki zestaw. Następnie w torbie mieści się nieco większy zestaw. Ej, zobaczcie, tutaj jest jakiś pająk. I na końcu zestaw. O, czy to jest Ender Dragon? Zgadza się. O, jaki słodziaczek, zobaczcie, uroczy smok w kolorze czarnym. No dobra, lecimy z unboxingiem, ale czekajcie do końca, aby zobaczyć, jak wyszły moje minecraftowe pierniki. Jak to przystało na Minecrafta, pudełeczko jest oczywiście kwadratowe. W środku mamy mnóstwo niespodzianek. Tak naprawdę mamy tutaj to do przebycia aż dziesięć kroków. No i jestem ciekawa, kogo znajdziemy.
Bardzo bym chciała znaleźć tę różową świnkę. Otwieramy pudełeczko. Pudełko, które trzeba będzie rozwalić przy pomocy naszego sprzętu. A co my tu mamy? Kilof? Ale jaki? O, o wow, zobaczcie na to, jak fajnie to wygląda. Y, mamy tutaj jeszcze jeden element, a tu... O, słuchajcie, na tym mamy pokazanych sześć serduszek. Lecimy teraz z unboxingiem. Otwieramy nasze pudełeczko. O, słuchajcie, najfajniejsza rzecz. Musimy to teraz rozwalić przy pomocy tego naszego kilofu. Cóż my tutaj będziemy mieli? Z tego co wiem, może być albo slime, albo piasek kinetyczny. Na co ja trafiłam? Uuu, nie wiem, nie wiem. Na razie slime'a nie czuję, chociaż o, jest trochę mięciutkie. Wyciągamy paczuszkę. Zobaczcie, jak szybko nam to tutaj poszło. O nie! To jest slime. Zobaczcie na to, już się tutaj ciągnie. Musiałam się zabezpieczyć i wzięłam sobie pudełeczko po to, aby na spokojnie wylać tego całego slajma. Ach, myślałam, że będzie piasek kinetyczny, a slime jest w kolorze fioletowym. Ale nie uwierzycie, zobaczcie, jaka buźka tutaj wystaje. Chyba wykrakałam i trafiłam na świnkę. Zobaczmy zatem, co tam jeszcze się kryje, bo tego jest naprawdę dosyć sporo. A najgorsze, że ten slime się tak ciągnie i aż wylewa ze środka. A pomocy! Jeszcze przed chwilą byłam w kuchni, a teraz mam wielkiego slajma. Wydaje mi się, że już wszystko ze środka wypadło, nic tam już nie ma, więc wyciągam tę paczuszkę, a tutaj jest różowo. Tadam, tadam. Wyciągam sobie pierwszą tutaj część. Zerkam na ulotkę. No nie wierzę, jaki przypał! Ja byłam przekonana, że to jest świnka, a teraz zerkam tutaj i przeczytałam, że to jest aksolot, a dokładnie aksolotyl, e, razem tutaj z tą chyba rybką. Tak się prezentuje. No dobra, ja wiem, jak wygląda aksolot. No i teraz zdecydowanie jest do tego bardziej podobne, szczególnie gdy to złożyłam. Całość możemy jeszcze zaprezentować na tej naszej takiej jakby skrzyneczce. Wkładamy figurkę. Jest oto moja pierwsza niespodzianka. Tak dawno nie grałam w Minecrafta, że już zapomniałam dokładnie, że tam może być taki piękny, różowy aksolot. Czas teraz na niespodziankę numer dwa. No i proszę, żeby tutaj nie było slajma. Już nie mam ochoty tego wszystkiego myć. Teraz mamy taką szarą. Dobra, ja ją od razu otwieram. No nie, nie wiem, co jest w środku. No ja się boję, że tutaj znowu będzie slime. Oby tak nie było. Oby to mi przyniosło szczęście. Rozwalamy to. To jest bardzo łatwe. Bez problemu nam się to wszystko tutaj rozwala. Teraz wystarczy, że to wysypiemy. No i co tu mamy? Ej, Tu chyba nie ma slajma! Słuchajcie, trafiłam chyba na te pudełeczko, gdzie mamy piasek kinetyczny. Mam wrażenie, jakby tam w środku było nieco więcej rzeczy. Ej, nie ma piasku, ale też nie ma slajma. I to jest dobre. Co tutaj jest schowane? Ach, dobra, to jest ten piasek. <laughs> Słuchajcie, ja myślałam, że to jest kawałek papierka, ale faktycznie ten piasek jest mięciutki i taki milutki w dotyku. Prawdziwy piasek kinetyczny. I kogo my tu mamy? Jest skrzynia. Tutaj mamy taką twarz. <gasps> Tu jest krowa! Krowa albo byk. Złożę zwierzaka, chcę zobaczyć, co się skrywa tu. <gasps> Coś srebrnego! Ale czad, zobaczcie na to! Ale co tu jest dokładnie? O rany, ale jaki ma piękny kolor! Gdzie to jest na ulotce pokazane? Poczekajcie, tutaj jest pokazana ta moja krowa. Ach, tutaj jest to pokazane. Wiecie co? Nie wiem, czy, czy, czy to jest jakiś dzwonek tej krowy. I co? Mam mega szczęście, bo trafiłam na przepiękne figurki. No spójrzcie tylko, jak to się prezentuje. Szczególnie gdy to razem skompletujemy. Tutaj mam jeszcze ten mój kilof, jest figurka. Na piasku kinetycznym mogę położyć skrzynię, no i ten magiczny, srebrny dodatek. Niespodzianek zostało jeszcze trochę, więc sięgam po kolejnego boksa. A najważniejsza rzecz, jaki kolor naszej kostki tutaj będzie? Fioletowy czy też szary? Tadam, tadam. Obym tylko nie miała żadnej powtórki. Zestaw do rozpakowania znowu mam ten sam. Więc lecimy, nie tracę czasu. Szybciutko mi to tutaj musi pójść. Obym nie miała slajma, proszę, proszę. Zobaczcie, jak łatwo mi to poszło. Poczekajcie, dotykam. Jest, udało się. Chyba znowu będzie piasek. Co tym razem się kryje w środku? O, jaki żółty, piękny zestaw. Poczekajcie, gdzie jest twarz? Gdzie jest twarz pokazana? O, to jest chyba owca! A teraz jeszcze w skrzyni znowu coś małego, jakiś uroczy skarb. Musicie przyznać, że miałam wielkie szczęście, bo trafiłam na super figurki, aksolot, krowa, no i na samym końcu miałam tę przepiękną owieczkę.
Żółtą.
Czuję, słuchajcie, wyczułam z daleka, że moje pierniczki już zaraz będą gotowe do ozdabiania. Może właśnie zrobimy jakąś świnkę albo owieczkę, kto wie, kto wie. Najpierw jednak muszę Wam pokazać ten kolejny zestaw, kolejne pudełko. Tym razem mamy tutaj aż szesnaście kroków, jakby szesnaście niespodzianek. No jestem ciekawa, czy w środku znajdę tego pająka. Wy widzicie, co tutaj jest napisane? W środku mamy śnieg prawdziwy. A, to się idealnie składa, bo u mnie jeszcze niedawno na osiedlu był śnieg, ale wszystko niestety stopniało. Zajrzyjmy do środka, co nam tutaj wypadnie. O, mamy oczywiście niespodzianki, pudełeczka szare, mamy brązowe.
Znalazłam
Kilof, dostałam się do środka, no i to jest zestaw bardzo podobny do tych poprzednich kartoników, które otwierałam. Tutaj mamy tajemniczy pojemnik, do którego możemy nalać wodę. No i oczywiście zestaw serduszek, który możemy włożyć do figurki. Cztery?
I osiem. Słuchajcie, co ja mam teraz tutaj zrobić? Chyba najpierw otworzę tą czwóreczkę, ściągamy, ale tutaj jest piątka! Co to za niespodzianki? Oczywiście rozbijam to moim kilofem. Co tam się kryje w środku? Mamy coś niebieskiego. No nie wierzę, według instrukcji muszę tutaj wlać wodę. Prawdopodobnie zadzieje się tutaj jakaś magia. Nie wiem, ile w ogóle tej wody wlać, więc y, może na początek odrobinka. Myślę, że tyle wystarczy. Co mam teraz tym leciutko potrząsnąć? A tu mi zaczyna coś wyskakiwać, zobaczcie na to. Pojawił się śnieg! Dlatego potrzebowaliśmy tej wody, aby tutaj, słuchajcie, zadziała się chyba jakaś reakcja chemiczna. Teraz już mogę ściągnąć tę folię. Co tutaj się zadziało? Zobaczcie, jeszcze przed chwilą to był zwykły proszek. Faktycznie to jest takie mięciutkie i milutkie. To faktycznie przypomina śnieg. Kogo my tutaj mamy? Naszego bohatera. Poznajecie? Ten niebieski strój, pierwsza część. Tutaj mamy teraz rękę. Szukamy dalej. Co tutaj jest? <gasps> To jest chyba głowa, a w zasadzie włosy. I tutaj mamy naszą twarz. Chyba miałam wielkie szczęście, bo udało mi się trafić na Steve'a. No i ta figurka jest naprawdę duża. Z tyłu czeka na nas jeszcze więcej niespodzianek. Po pierwsze, taka szufladka, w której to mamy pająka, a dokładnie Baby Spidera. Tu są jego nóżki. Tutaj chyba mamy jego główkę. Teraz biorę kilof do ręki, bo ponoć muszę jeszcze to rozwalić. To już jest dosłownie ostatni krok mojej niespodzianki. Muszę sobie tutaj pomóc. O, udało się. Tylko co tutaj kryje się w środku? Coś na pewno malutkiego. Coś, co utknęło i nie chce wyjść. Chodź tutaj. A, to jest prawdopodobnie pochodnia, tak mi się wydaje, którą Steve może wziąć do ręki. Oprócz Steve'a możemy trafić jeszcze na dzikiego wilka, no i na Straya. To jest też fajna figurka, no ale niestety nie udało mi się trafić ultra rzadkiej rzeczy, takiej złotej. I oto kolejna rzecz, która ląduje do mojej minecraftowej kolekcji. Ten zestaw jest zdecydowanie większy, ale pamiętacie, że mam tutaj Ender Dragona. Ten zestaw również skrywa wiele, wiele różnych tajemnic. No i przede wszystkim mamy tutaj super figurki. Otworzyłam pudełko, no i na szczęście nie mamy tutaj zbyt dużo elementów, ponieważ cały zestaw skrywa się na takiej oto jakby skale, no bo to są kamienie, to są te nasze szare kosteczki. No i co my tutaj widzimy? Mnóstwo niespodzianek. To mi wygląda na wielką zagadkę. Pierwsze co zauważyłam, że nie ma tutaj jednego elementu i że mamy tutaj jakąś skrzynię. Ja ją otworzę. O, poczekajcie. <gasps> Mamy! Mamy kolejny element i to mi przypomina jakby kluczyk. Na pewno muszę to włożyć tutaj do środka. No i co się wydarzy? Wciskamy.
Podniosła się dzięki temu ta klapka, a tu kolejna niespodzianka, o rany! Cóż my tutaj mamy za mnóstwo rzeczy. Yy, pokazali nam, że musimy to ściągnąć. To jest jakaś taka naklejka, ale mocno się trzyma. Tu jest chyba jakaś czarna dziura, jakaś czarna otchłań, a co najgorsze? No nie, znowu mi to zrobili. <laughs> Znowu mam tutaj slajma. No jestem przekonana, że coś tam w środku się skrywa. No ja już widzę. Tutaj jest chyba jakaś skrzyneczka, albo może nawet ten dragon schowany. Dałam się nabrać! Wszystko wyciągnęłam, a w środku jest po prostu jakiś taki stojaczek. Jedyne, co tutaj widzę, to jakąś zamkniętą kłódkę i otwartą. No nie! Czuję się jak w jakimś escape roomie. Chyba powinnam to jakoś przekręcić, pewnie coś odkluczyć, a następnie, no tak, ściągnąć tę całą górę. No i tutaj mamy teraz niespodzianki, bo na dole był specjalny mechanizm. Sprawdzimy, czy ręką też można. No da radę, słuchajcie. Wyrzucamy po kolei tutaj te wszystkie rzeczy. Zobaczcie, wystarczy, że to dosłownie leciutko wgnieciemy. O, widzę piasek kinetyczny. Tutaj się chowa. Trzecia niespodzianka po drugiej stronie. Tutaj chyba też jest piasek kinetyczny, albo ten taki sztuczny śnieg. No i najważniejsza rzecz na samym środku. Mówię najważniejsza, bo wydaje mi się, że gdzieś tutaj musi być ten nasz smok. No i znowu dałam się nabrać. <laughs> Tutaj go nie ma. Znowu mamy jakieś takie miejsce, jakiś taki jakby stojak. O wow, w tych paczuszkach skrywa się postać, nie uwierzycie. To jest diamentowy Steve. Figurka wygląda przepięknie, no i znowu jest zdecydowanie dosyć sporych rozmiarów. Na sam koniec, gdy już to wszystko rozpakujemy, biorę kilof. On był również dołączony do tego zestawu, schowany po prostu w pudełku. No i oni każą według instrukcji zrobić coś takiego, że wkładamy tutaj ten kilof i musimy to tak podnieść. O, w ten sposób, żeby to całe żółte nam się podniosło. No i mamy to. Doszliśmy na sam koniec niespodzianki. Mamy tutaj naszego dragona. Udało mi się, znalazłam tajemniczy portal. Otworzyłam go, złamałam zagadkę, no i mam tutaj mojego Ender Dragona. O wow, robi niesamowite wrażenie. Zobaczcie, jaki on jest gigantyczny. Wygląda naprawdę super. No i powiem szczerze, że ten zestaw mnie po prostu zachwycił. Co znalazłam? Jeszcze jego jajo. W środku może być coś metaliczne albo złote. No, by było złote, proszę, proszę. O nie, niestety, metaliczne. Mamy tutaj tajemniczą kulę. No a tak się prezentuje skompletowany zestaw ze wszystkimi figurkami. Robi ogromne wrażenie, szczególnie gdy połączymy go z tymi wszystkimi pozostałymi zestawami. Wówczas będziecie mogli zbudować idealny minecraftowy świat, ale brakuje jednej rzeczy, aby to było idealne. Moich ciasteczek! Wracamy do kuchni. Zobaczyliście unboxing? Ja myślę, że już ciasteczka są gotowe, no i będę mogła je ozdobić i zrobimy super fajne postacie. Tym razem do zjedzenia.
Jestem z powrotem w mojej kuchni, no i przyznam szczerze, że to wcale nie jest taki głupi pomysł. Wycięłam z ciasta pierniczkowego kwadraty, które najbardziej kojarzą się właśnie z Minecraftem. Pierniczki wyglądają super i przyznam szczerze, że już smakowałam i są przepyszne. Przygotowałam również rzeczy do ozdoby. Mamy kolorowe pisaki, mamy kolorowy lukier. Przygotowałam się również i zrobiłam wzory pierniczków, jakie chciałabym dzisiaj wykonać. Coś czuję, że to wcale nie będzie łatwe zadanie. Na początek biorę sobie taki pisak w kolorze czarnym. Mam już tutaj pierwszego pierniczka i spróbujemy zrobić Steve'a. Delikatnie podnoszę pierniczek. No i na pierwszy rzut muszą pójść włosy. Delikatnie to wyciskam. Zaznaczam jego fryzurę. Ja akurat ją zrobię w kolorze czarnym. Pamiętajcie, wszystko musi być kwadratowe. Fryzura chyba wygląda ok. Jak widzicie, całą ją wypełniłam kolorem. Teraz zaznaczam sobie oczy. Małe czarne kwadraciki. Z jednej strony oko. To samo teraz robimy z drugiej strony. Staramy się, aby były idealnie równe, wiecie, takie symetryczne. Ej, no jestem pod wrażeniem! O M G! Zobaczcie, jak to pięknie wygląda! Na talerzu pojawił się kolejny pierniczek. Tutaj wykorzystałam czerwony i do tego jeszcze biały pisak. Jak myślicie, co to będzie? Brakuje jeszcze czerwonego napisu, a tak naprawdę trzech literek. Zacznijmy sobie od tej y, pierwszej. Zobaczcie, co ja tutaj robię. Pierwsza literka, zrobimy ją taką nieco grubszą, będzie ty. Coś, co mi się bardzo zawsze kojarzy z Minecraftem. T. Następnie będzie N i ponowne T. No i mamy Minecraftowy dynamit, Minecraftowy wielki wybuch. Niestety przyszedł czas na ostatniego pierniczka. Tym razem jest on polany po prostu białym lukrem. I zrobimy sobie zwierzaka. Na początek dajmy taki żółto-pomarańczowy kwadracik na samym środku. Oczywiście musimy to porządnie teraz wypełnić tym naszym lukrem. Teraz na dole jeszcze czerwony kwadracik, tylko że on musi być nieco mniejszy. I na koniec oczy. Robimy je oczywiście z czarnego lukru.
Jestem wykończona dzisiejszym dniem, ale mogę oficjalnie powiedzieć, że skończyłam na dzisiaj. Minecraft zawładnął tym odcinkiem, co nie przeszkadzało temu, aby było świątecznie, no i zabawnie. Musicie to zobaczyć. Po pierwsze, pierniczek ze Steve'em. Tak się prezentuje. Wygląda przepięknie. Mam również tutaj dwa minecraftowe T N T. Te pierniczki są naprawdę duże. Powstał również zielono-czarny clipper. Tutaj mamy śmieszną buźkę, bo to jest po prostu minecraftowa kura. Na koniec już nie miałam pomysłu i po prostu zrobiłam sobie takie śmieszne kwadraciki. I co? Może teraz je skosztuję? Sprawdźmy, jak w ogóle jest smak tych pierniczków. O rany! A przez to, że jest tutaj mnóstwo lukru, dodatkowo są jeszcze bardzo, ale to bardzo słodkie. Dzięki wielkie, kochani, że byliście razem ze mną, a teraz czas na wasze zadanie. Biegnijcie do kuchni, poproście o pomoc rodziców, rodzeństwo, kuzynostwo, koleżankę i róbcie swoje pierniczki i dajcie mi znać na dole w komentarzu, czy również je zrobicie, na przykład w kształcie Minecrafta. A ja zabieram mój talerz pierniczków, jedynych w swoim rodzaju, wyjątkowych i się już z wami żegnam. Pa, pa!